Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Skywars. Witam was bardzo serdecznie. Jak możecie usłyszeć, w tym odcinku macie muzyczkę, którą właśnie zaraz wyłączę. Music, ten music, żebyście teraz właśnie wam się załącza jakiś fajniejszy music. Dobra, teraz sobie pogramy tutaj, jak zwykle jest ciemno, jak w dupie, niestety nic na to nie poradzę, ale myślę, że i tak będzie spoko, bo tutaj ten brightness, tak, tutaj mamy na bright, teraz mamy na bright i wszystko widać, więc lecimy sobie po prostu. Mamy ogień, to jest fajne, bo można kogoś podpalić, to jest naprawdę bardzo fajne, przydatne, ale niestety znowu coś tutaj, czekajcie, gdzie tutaj był ten, o, tutaj jest ten lód, który pod sobą ma, powiedzmy, ach, no dobra, udało się. Teraz zgarniamy te itemki tutaj. W tym odcinku może mi pójdzie jakoś lepiej, mam przynajmniej taką nadzieję, że pójdzie mi lepiej. No, byłoby fajnie, no, taka <laughs> prawda, byłoby fajnie, ponieważ no idzie mi dość słabo za każdym razem. Mam nadzieję, że dzisiaj już będzie naprawdę dużo lepiej. Czekajcie, to jest 4, coś tutaj. To jest naprawdę najlepszy drewniany miecz, to jest najlepsza moja broń. No to jest słabo, powiem wam. Powiem wam, że jest słabo, nawet bardzo. Tutaj sobie zrobimy w takim razie coś takiego. Ja to sobie od razu trzeba będzie stworzyć tutaj jakąś taką siekierę. Sorry, źle, źle, siekierę. What the fuck, to są jakieś lagi. No dobra, wtedy zgarniamy te wszystkie rzeczy ze względu na to, że po prostu no musimy mieć po czym chodzić, tak? Bo fajnie, że mamy 16 desek, jak po prostu 16 desek skończy nam się właściwie w mig, tak? Od razu. O fuck, nie pod sobą, nie pod sobą, bo nigdy nie wiadomo, co jest pod tobą. Nawet się zrymowało, w tak w dość dziwny sposób się zrymowało, ale się zrymowało. I bardzo fajnie, że się zrymowało. Lubię, jak coś, co mówię, się rymuje, nawet jak tego nie chcę. Nawet teraz się troszeczkę zrymowało, no ale dobra. Lubię, gdy coś, co mówię, się rymuje. No taki słaby ten rym, ale rym to rym. Dobra. To właściwie tyle. Tak z tego, co widzę, to tam coś jeszcze jest. Zgarnę to? Nie. Dobra, zgarniam najpierw to. Teraz zobaczmy, czy ktoś tutaj do mnie idzie. Tutaj jest jakiś frajer. Tam nikt do mnie nie idzie. Tam jest jakiś środek. Ale co mi tutaj środek zrobi? Tak naprawdę to nic. Chciałbym mieć tutaj... A podobno tak, jak się to postawi, się to zniszczy, to wypadają nitki. Skąd ja mogłem wiedzieć takie rzeczy? Kiedyś tak nie było, kiedyś się w ogóle nie stawiało nitek. Ja się nie znam na nowym Minecrafcie, więc proszę tutaj do mnie takich rzeczy nie mówić. Ja się po prostu na tym nie znam, ponieważ ja tyle gram w nowego Minecrafta, co nic właściwie. On tu do mnie idzie? Co on tutaj robił? Nie wiem, to było dziwne. Hop, hop, hop. Dobra, i mamy łuk, zajebiście. No, co jest? Jakie lagi? No, co za lagi?
Okej, mamy. Mamy łuk. I to jest fajne, bo mamy łuk. Tylko co teraz? Co teraz z tym łukiem mam zrobić? Na pewno przerobię sobie te wszystkie te geski na deski. To na pewno, dobra i zajebiście, tylko że za dużo to tutaj nadal za dużo nie zrobię. Co tutaj mogę mieć? Na pewno śnieżki sobie wezmę tutaj, bo mogą się przydać. Tutaj mamy to. Czy ja coś więcej chcę? Może na przykład takie coś się może przydać. Tutaj widzę wodę. A. Tamten do mnie strzela, tak? Jaki lamus. Troszeczkę się boję teraz tutaj z nim walczyć, ze względu na to, że wiem, że ma łuk. I może mnie bardzo, bardzo łatwo zgarnąć. Czekajcie, czekajcie. Nie wiem dlaczego nie mogę... Aha, mnie tutaj... Dobra. Mam wodę. Skoro już jedną wodę mam rozbitą, ale mam, to powiem wam, że jest dobrze. Co się dzieje? A! Ja pierniczę. Czy ja tutaj jestem? Bo ja w ogóle nie wiem, czy ja na tym stoję nadal. Ale chyba tak. Co tu się dzieje? Ja pierniczę. O, widzę, że gościu tam ma ender perłę. <clears throat> A skoro ma ender perłę, to ja specjalnie nic za bardzo nie mogę zrobić. Czekajcie. Pójdę sobie do niego tutaj, tylko pójdę bliżej ogniska tej wody, żebym był bezpieczniejszy, żeby ona się rozlewała tam na mnie i żebym po prostu, no, był bezpieczniejszy, miał O cholera, o cholera. No i skasowałem sobie wodę, ja pierniczę. Dobra, powiedzmy, że ją sobie postawię tutaj od nowa. Ja pierdzielę, no to spieprzyłem troszeczkę, nawet bardzo. No ale dobra, lecimy, trudno. Błędy się popełnia i tak dam radę wygrać, mam przynajmniej taką nadzieję. Żyją tutaj, widzę, trzy osoby, łącznie ze mną trzy. Muszę pamiętać, że mam łuk i 8 strzał, więc to mi się może przydać akurat. To, że mam łuk i 8 strzał. Ja sobie pójdę tutaj i będę czekał, czatował, bo tutaj bardzo możliwe, że jeśli strzelę sobie w tego ziomeczka, to będzie mi bardzo dobrze. Coś mi się wydaje, że ja użyję lawy w walce z tym ziomkiem. Napierdzielam, napierdzielam! A, jest, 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 jest! Dobra, zgarniam rzeczy, zgarniam rzeczy. Dobra, teraz muszę uciekać, bo kurna lawa mnie zaleje. Gdzie jest tam ten frajer, ten jeszcze jeden? Nie wiem, czy to mi zaliczyło, nie, nie zaliczyło mi jako killa, ale przynajmniej wyeliminowałem jakiegoś frajera. A to zawsze, zawsze jest plus, tak? O cholera, może być ciężko teraz, bo... Czekajcie, czy ja dam radę tutaj być? O kurna, patrzcie.
What the fuck? Dobra, powiem wam tak. Trzeba część rzeczy oddać po prostu. Najpierw się ubiorę tak, jak mogę. Tak naprawdę <laughs> to tyle. Mam 30 strzał, ja pierniczę. To mi się nie przyda, to mi się może przydać. Wygrałem! Wygrałem, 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 wygrałem! Nie wiem, co się stało, czy on spadł, czy co. A miałem 30 strzał, ale to się zajebiście, dobra, wygrałem. Skoro wygrałem, to już jest dobrze. Skoro pierwszą rundę wygrałem, no to może wygram też następne, byłoby fajnie. Szkoda, że nikogo nie zabiłem, no ale zawsze wygrałem. Wygrałem, to wygrałem, tak? Jest git. Dziwna jest ta mapa, ponieważ tutaj właśnie też trzeba od razu sobie wziąć kilof, albo nie no, zrobić na pewno nie, musi być w skrzyni. I wykopać sobie tutaj, wiecie, troszeczkę tej gliny. Ze względu na to, że no potem nie mamy się jak wydostać z tej naszej wyspy, tak? O kurna, mam diaksa. No to może być ciekawie, powiem wam. No ale dobra, pierwsze co robimy, to oczywiście kopiemy tutaj glinę. Myślę, że na razie wykopię sobie tylko jeden poziom, zobaczymy, jak to tam później się rozłoży. Oczywiście łącznie z tym, bo to mi jest niepotrzebne. Zastanawiam się nad jeszcze większym poziomem jakby wykopania tego, no ale zaraz zobaczymy. Na pewno na środku troszeczkę bardziej wykopię, ale czy wszędzie, bo później będzie mi strasznie ciężko chodzić. Jak zresztą widzieliście chyba, to było w poprzednim odcinku, tak mi się wydaje, że to było w poprzednim odcinku. Jak po prostu miałem tak bardzo wykopaną wyspę, że nie miałem się gdzie ruszyć, bo właściwie wszędzie mogłem zaraz spaść. Ale dobra, skoro już mam tak wykopane, to mogę sobie chociaż założyć to. Tutaj mam mieczyk, to mi się może jeszcze przydać. Tutaj mam diaksa, tutaj ten, 9 tych, może wędka, patrzcie, zrzucę jakiegoś frajera wędką. O cholera, patrzcie. Jest! Jest, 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 jest! Pięknie. Gościu rozwalony przeze mnie. Woohoo! Jak to mawiają. Czy ja nie dostałem żadnych punktów za to? Mam diaksa. Hehehe. O fuck. <laughs> Spadł tam sam. Zajebiście też, nawet nie musiałem mu pomagać. Nie wiem jak to. To już będzie... Nie, dobra, jest git. Dlaczego on tak stoi? Ja się go boję! What the fuck? Co to było? Ja pierniczę. <laughs> Tak sobie stwierdziłem, a nie mam szans z nim wygrać. Ach, ten Kungurelis, nigdy z nim nie wygram. <laughs> Ja pierniczę, po prostu sobie wyskoczył. Nie no, w sumie spoko, czemu nie? Mi to w sumie pasuje. Najgorsze jest to, że ja nie mam wody w żadnym stopniu, nie mam wody. I to jest słabe, powiem wam.
<clears throat> Może być cienko. Jak tam sobie on coś tam buduje? Tutaj gościu do niego strzela do mnie, strzela do mnie, mierzy do mnie. No co tam, co tam? Nie ma mnie. <laughs> Każdy ma tutaj swoje ten. To jest głupie w tych Skywarsach, że wszyscy tutaj się boją wychodzić, bo nikt nie ma wody. Nie! Serio? O ja pierdzielę! Jak ja mogłem tak spieprzyć? Jak ja mogłem tak spieprzyć? No nie, znowu te głupie, no jak to się nazywa? Gliniane te. Może jeśli macie jakiś lepszy serwer, w sumie ten, co kiedyś na nim grałem, może być lepszy. Może sobie pójdziemy na niego w następnym odcinku, ale możecie mi napisać jakieś fajne serwery. Oczywiście Skywars, na których jest fajnie i ma się dużo na przykład właśnie surowców takich, żeby móc gdzieś pójść, albo ma się wodę, czy coś w tym stylu, żeby nie trzeba było tutaj tak na samym początku tak walczyć o to, bo to jest moim zdaniem bez sensu, no ale cóż, no. Nie ja to wymyślam, o w ogóle to może zrzucę tutaj jakiegoś frajera, jak się uda dobrze trafić. Fuck, no miał Ale spieprzyłem, zmarnowałem 3 śnieżki. Myślałem, że go trafię jakoś lepiej, ale nie umiem trafiać, po prostu nie trafiłem go. Myślałem, że może jeśli mu właduję takie kombo, to tam spadnie i wtedy by przegrał oczywiście, no ale no nie wiem. Niestety tak się nie udało, trudno. Zobaczymy, jak mu tam teraz tam sobie po prostu zaczyna kopać. Czy on sobie zrobił żelazny kilof? Ja pierniczę, no musi mieć dobry sprzęt, skoro zainwestował w żelazny kilof, a nie zrobił sobie na przykład żelaznego miecza. Chyba że jest po prostu głupi i dlatego tego nie zrobił, albo po prostu ja jestem głupi i nie wiem, że tak się nie powinno robić, albo to nie jest żelazny kilof, ale wydaje mi się, że jest żelazny. Chociaż możliwe, że jest kamienny tak naprawdę, bo ja się na tym nie znam. Dobra, tutaj sobie też wykopię taki ten, bo no po prostu jest nadal bezpiecznie, tak? Jest nadal bezpiecznie, a przecież dostaję klocki, które są ważne. Więc zrobiłem sobie taki zajebisty ten. Poszedłem do tego gościa, ale troszeczkę się boję, że mnie zabiją. No ale cóż, no nic na to nie poradzę, no ryzyko to ryzyko. Ten gościu tam się dorwał do środka, niestety. Jakby to powiedzieć, ktoś tam do mnie strzela? A ten ma wędkę, skurczybyk. Złowię cię na wędkę. Szmato. <laughs> A! Hihi. O! O! <laughs> <laughs> Znowu chciałem napisać LOL. Ale nie mogę, bo jestem przyzwyczajony do pisania enterem, bo teraz dużo gram w Lost Saga, tam się pisze enterem. Jak właśnie coś się dzieje śmiesznego, to już mam odruch klikania enter i pisania LOL. <laughs> Ale niestety tutaj się pisze literką T, a nie literką Enter. Swoją drogą to pamiętam taką anegdotkę, jak kiedyś właśnie grałem w same takie słabe gry. Nie wiem, Metin to była chyba najbardziej ambitna gra z tych, w które grałem, więc to było słabo. I wszędzie się pisało literką, znaczy nie właśnie literką, tylko Enterem, tak? I skoro się pisało Enterem... Cholera, on już się na mnie tutaj... Już się na mnie tutaj... I skoro się pisało Enterem, to ja nie wiedziałem, jak się pisze w innych grach. I kiedyś jak grałem w America's Army, to po prostu nie wiedziałem, jak pisać. Po prostu tego nie wiedziałem, no. I to było takie strasznie słabe. O! O, what the fuck? Jak mnie trafił skurczybyk! Żeby aż tak, to jakiś cheater musiał być. Bez kitu, żeby jedną śnieżką mnie aż tak wypierdzieliło, że nie byłem na samej krawędzi, sobie po prostu stałem. Dwa klocki od krawędzi i podskoczyłem. Ja wiem, że podskoczyłem, no i ten, ale bez przesady, no ja pierdzielę. Przesadzili, przesadzili. No ale dobra, trudno, już nic na to nie poradzę. Bach, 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 zgarniam wszystkie rzeczy. Co tutaj się dzieje? Czy ja tutaj naprawdę nie mam czym sobie tutaj śmigać, więc zrobimy sobie oczywiście crafting. Co jest słabe, że tutaj za każdym razem trzeba robić crafting, no ale nic na to niestety nie poradzimy. No cholera jasna. What the fuck? Jakie lagi. Hop, hop, hop. Dobra, i mamy siekierkę. Zgarniamy siekierkę, znaczy w sensie to drewno od razu. Ja pierniczę, jego było na tyle mało, że po cholery mi była siekierka. Mogłem ją po prostu sobie... Nie zmarnowałem tylko drewna tak naprawdę. No ale dobra, nic na to już w tym momencie nie poradzę. Myślę, że z tego złota mógłbym sobie coś zrobić. Na przykład, no nie wiem, miecz to gówno da, bo... A nie, bo ja nie mam miecza. Mógłbym też zrobić drewniany, ale po cholerę mam robić drewniany, skoro jest taki sam, a nie zmarnuję czegoś, czym mogę budować, tak? Więc najlepiej po prostu właśnie tak. Dobra, przynajmniej mam czym wylać wodę. To jest plus i to dość duży plus. Pach, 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 pach. Mam nadzieję, że do mnie nie zaczną strzelać. Muszę dojść dość wysoko i wylać sobie wodę. Dobra, jest git. Jestem na razie ustawiony, ale tak na razie. Więc nie, i tak nie jest dobrze. Dobra, zaraz zobaczymy. Pójdę do tego gościa, co tutaj sobie śmiga w tym domku. Bo wiem, że tutaj jakiś frajer jest.
Jest, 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 napierdzielaj w niego, jakie lagi! Jakie lagi! Napierdzielaj w niego, jakie lagi są! Co się stało? Co się stało? Jakie lagi? Wypierdzielam z tego. Title screen, wypierdzielam z tego, powiem wam tak. Nie, nie beta surv. Teraz po prostu wchodzę sobie na jakiś inny serwer, jeśli mam jakiś inny serwer, Skywars, tutaj miałem Skywars, ale widzę, że jest wyłączony, co jest słabe, powiem wam. Więc może wejdziemy sobie na jakiś fajny Blitz SG. To jest w sumie strasznie fajne, bo dawno strasznie nie grałem na Blitz SG, więc czemu nie? Czemu nie? Wejdziemy sobie na Blitz SG, menu teleportacji, nie survi, Blitz SG. Ok, Blitz SG. Jesteśmy sobie na Blitz SG. Arenę, ale to jest zły serwer chyba Blitz SG, nie wiem. Menu teleportacji, widoczność graczy, gdzie jest arena? Aha, areny tam jest. Dlaczego ich nie dali od razu przy spawnie, nie mam pojęcia, no ale to jest nieistotne w tym momencie. Zobaczymy, gdzie tutaj ktoś jest. Tutaj ktoś jest i zobaczymy. Fajnie w sumie, bo dawno nie byłem ten. Ja biorę sobie oczywiście snajpera, jak to ja zawsze biorę snajpera, lubię snajpera. No i zobaczymy, strasznie dawno nie grałem. Jeśli ktoś nie wie, co to jest za tryb, no to jest coś w stylu Igrzysk Śmierci. Jeśli oglądało się Igrzyska Śmierci, to można wiedzieć po prostu. Bo właśnie na początku startujemy sobie wszyscy stąd. Strasznie dużo tu jest graczy swoją drogą. I na środku są skrzynie jakieś, które można sobie oczywiście zgarnąć. Niekoniecznie trzeba, ale można. Najlepiej tak zgarnąć, no ale dobra. Dobra, pierdut, pierdut, pierdut. O kurna, jakieś czerwone coś? Co to było? Nie wiem, co to jest. Ja nie znam w ogóle tutaj jakichś itemów, nie wiem. Czy to było jakieś enchantowane, czy co to tam? Nie wiem, co jest lepsze, szczerze mówiąc. Buty taneczne? What the fuck? Co to mi daje większą... Ten pierdziele. To mi daje duże buty. Czekajcie. Aha, gówno. To wezmę sobie to. Zobaczymy. No gówno mam tak naprawdę, więc idziemy. Może gdzieś tutaj znajdę jakieś skrzynie. To jest moja jedyna szansa. O, widzę, że tutaj są jakiś dungeon jest. Nie czytam, wchodzę, pewnie jakieś pułapki tutaj są, no ale cóż, nie mam czasu na czytanie. Czy tu są jakieś pułapki? What the fuck? O, wiedziałem, że tutaj jest jakiś chest. What the fuck? What the fuck? Ja stąd spierniczam, pewnie zaraz mnie coś zabije. Nawet mnie nic nie zabiło? Co to jest? Temple of Pro? What? Chyba jestem za mało pro, żeby wiedzieć, co tutaj się robi. Widzę, że ludzie niestety umierają. No ale nic na to nie poradzimy. W sumie to jest całkiem, całkiem spoko. Aha, przecież racja, tutaj nie można niszczyć terenu. Co jest troszeczkę bez sensu, no ale zrozumiałe.
Dobra, my lecimy, lecimy, lecimy. Może gdzieś tutaj coś znajdę. Szczerze mówiąc nie mam pojęcia, nie znam tych map, bo jeszcze nigdy na nich nie grałem. Już część map na tamtym serwerze, na którym kiedyś grałem, znałem po prostu, ale tutaj nie. W ogóle to ja jestem przecież snajperem i dostałem po jakimś czasie broń dla swojej klasy, więc nie jest tak tragicznie. Przynajmniej mam broń, ale nie mam żadnych innych rzeczy. Dochodzę już tutaj do granicy, to jest słabe. Byłoby fajnie, jakbym gdzieś zawrócił czy coś takiego, no ale dobra, już trudno. Zabitych graczy ja mam 0, ile jest? Jeszcze 10 żywych graczy jest, tak? No spoko. I mamy 3 minuty na zabicie się. Dlaczego tak mało? Nie wiem, co się dzieje po 3 minutach. Chyba teleportuje nas na spawn. Tak mi się przynajmniej wydaje. No ale nie wiem, to jest w sumie logiczne i zrozumiałe, no bo właśnie jak dwie osoby się na przykład rozejdą po dwóch krańcach mapy, no to za cholerę się nie znajdą. A w ten sposób właśnie będą mogli się znaleźć. Czy tutaj ktoś wchodził, czy to tak zostało? Chyba ktoś wchodził. Hops, hops. Hop, dobra, zajebiście. A nie, bo tutaj jest... Dobra, mamy jakąś skrzynkę. O, dwie enderperły, to jest fajne. Nimi się można teleportować, więc jakbym przecież znalazł jakiegoś typa albo chciał przed kimś uciec, to zawsze mogę się teleportować. No i to jest fajne, bardzo fajne, wygodne i czuję się z tym dużo bezpieczniej. Zostało 8 żywych graczy, no to dość, dość mało, szczerze mówiąc, no ale dobra, trudno. Zobaczymy, co tutaj się dzieje, czy tutaj ktoś jest. Widzę, że są pootwierane drzwi, to może oznaczać, że ktoś tu jest albo był. Co to są za te... What the fuck? Tak można z kaktusem zrobić? Szkła się nie da? Wydawało mi się, że się dało szkło niszczyć tutaj. Cholera, nie mogę biegać. To jest słabe, bo nie mogę biegać. Zjem sobie teraz ciasteczka, może będę mógł chociaż przez chwilę jeszcze biegać. No cóż, trudno. Napierdzielamy. Szczerze mówiąc nie wiem. Dobra, pójdę gdzieś w okolicach środka. Może tam znajdę jakichś lamusów, których mógłbym zabić. Mam nadzieję... Fuck, on też ma łuk. Fuck, powiem wam tak. Wypierdzielam tam. Nie o to mi chodziło. Chciałem się teleportować za jego plecy, żebym mógł z nim lepiej walczyć. On by się tego nie spodziewał. Ale no dobra, przynajmniej żyje, tak? Jest plus, bo żyje. Zobaczymy, czy coś tu jest. O, strzała tutaj jest. Ktoś do mnie jest. A! Fuck! No cóż. <laughs> Poszło mi tak słabo, słabo, powiem wam. No ale cóż, trudno. To była jedna z pierwszych rund od chyba, kurna, prawie pół roku. O, przepraszam was.
Muszę coś tutaj sprawdzić. 20 minut już nagrywamy. No to robimy ostatnią rundkę, żeby już nie było tak, że tylko jedna, tylko właśnie pojedźmy sobie więcej. Dobra, to ja dołączymy tutaj. Mam nadzieję, że długo czekać nie będziemy. No i zobaczymy. Enderman, nie, nie chcę Endermana, chcę snajpera. What the fuck, co tutaj się dzieje? Czy ja się w ogóle będę tego podejmował? Wydaje mi się, że nie, ja sobie po prostu spierdzielę. Bo ja i tak nie dam rady tam doskoczyć, przynajmniej tak mi się wydaje. No ale w sumie dobra, spróbuję, żeby było ciekawiej, nie? Fuck, no zajebiście. Bach, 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 bach. Gówno. Czy tutaj coś jest takiego, co bym się... Nie, nic takiego nie ma. No dobra, w takim razie uciekam. W takim razie uciekam. No nie ma sensu tutaj na razie walczyć. Głupio zrobiłem, że tutaj poszedłem, bo to nie miało sensu. Ja wiedziałem, że ja nie dam rady. No ale trudno, no chciałem się pokusić, żeby było może ciekawiej czy coś w tym stylu, ale gówno wyszło, a nie ciekawiej. No ale dobra, trudno. Zapierdzielam sobie gdzieś tutaj, może znajdę jakieś fajne tutaj skrzyneczki, gdzieś tutaj znajdę jakąś broń. Oczywiście broń dostanę zaraz, więc fajnie przynajmniej, że będę miał broń, tak? To jest fajne. No ale będę miał mało broni, ponieważ no wiadomo, łucznik dostaje chyba 10 czy 12 strzał, nie wiem, poprzednio chyba dostałem 12 albo dwie znalazłem, a 10 po prostu miałem przy sobie, co jest bardzo możliwe, znaczy dostałem za klasę 10, tak, dostaję 10. No właśnie, 10 strzał to jest mało, to jest mało. No nie oszukujmy się, to jest bardzo mało, więc no cóż, no mogę kogoś tym zabić, to prawda, no ale czy ja wiem, czy ja dam radę? Ja jestem dość słaby, znaczy ja się dość mocno podszkoliłem w sumie w byciu snajperem, powiedzmy, jak grałem w Minecraft Heroes, no ale to było też dość dawno, więc czego się nie praktykuje, to się zapomina, no może jazdy na rowerze się nie zapomni, przecież na pewno będzie się czuło mniej pewniej niż jak się jeździ cały czas, tak? Cholera jasna. Shit, no nie wskoczę tu. Fuck, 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 fuck. Zajebiście, teraz przez 10 minut będę tutaj siedział. Dobra, czekajcie, bo tutaj się przecież to się da zniszczyć, bo tutaj się da niszczyć przecież te. Dobra, to sobie zniszczę. I przeskoczę. I przeskoczę tu. Dobra, i teraz sobie wejdziemy tędy. Mam nadzieję, że już mi się uda wejść tutaj na górę gdzieś. Dobra. Coraz wyżej jestem, coraz wyżej, coraz bliżej sukcesu. Coraz bliżej sukcesu. Mam nadzieję, że tutaj są jakieś skrzynki. Dobra, udało mi się wejść na górę, przynajmniej jeden z moich celów osiągnąłem.
No ale dobra, to nie wszystko. O fuck, dobra, lecimy dalej. Co my tutaj mamy? Jakiś lag na pewno. Ale czy mamy coś oprócz laga? Nie wiem. Tutaj jest jakiś mur w ogóle, what the fuck? Może tutaj to się da niszczyć? Nie da się. Czyli pewnie nie da się tutaj wejść, a może się da. Jest tu jakaś skrzynka? Może tam jest jakaś skrzynka. Warto sprawdzić, bo w sumie to jest fajne miejsce na skrzynkę. Na umiejscowienie takiej skrzynki. Już nie mogę biegać, to jest problematyczne. Nie ma tutaj żadnych skrzynek. Myślę, że udam się w stronę środka, żebym może właśnie kogoś znalazł. Swoją drogą to przecież ja mam tutaj kompas, który mi pokazuje gościa najbliższego mi. Zapomniałem o tym kompletnie, więc lecimy sobie do niego, w jego stronę. 40 metrów, o shit, to on jest bardzo blisko. A może i wcale nie jest tak blisko. 30 metrów tam, on chyba jest na górze. Tak mi się coś wydaje. Czy ja tam wejdę? Chyba raczej nie. A na pewno nie od tej strony, więc lecimy sobie tamtędy. Dobra, wejdę tu, powiedzmy, no muszę gdzieś zacząć wchodzić, no bo inaczej nie dam rady po prostu. A, widzę, że tutaj jest idealne wejście zrobione dla takich jak ja. O fuck. Ja nie dostałem obrażeń od upadku. Coś mi się wydaje, że albo zaraz dostanę, bo był lag, albo tu jest coś dziwnego. Dobra. Hops, hops, hops. Minuta do tego, aż nas cofnie na środek, co jest słabe swoją drogą, bo ja na środku będę miał troszeczkę przesrane. Ja muszę walić z dystansu, tak? A nie, to do Blitzstara jest. Aha, to dopiero później, jak się pojawi Blitzstar, to jest coś takiego chyba, tak? Nie wiem, trudno mi powiedzieć właściwie, bo ja się na tym nie znam. W sumie bez sensu troszeczkę zrobiłem, bo... O dobra, tam widzę jakąś następną chyba skrzyneczkę, tak mi się przynajmniej wydaje. Tam na pewno widzę skrzyneczkę, pójdę tam. Jako że może tam być Blitzstar, ale i inne itemy. O cholera, teraz tracę życie, które jest cenne, bo przecież ono mi się nie odradza. Troszeczkę psuję. <coughs> Psik! Jakby co, to mamy jakąś lepszą broń. <coughs> Cholera. Nie wiem, dlaczego tak kicham. Znaczy wiem, dlaczego tak kicham, bo pieprzyłem sobie zupę. Po prostu nie wytarłem za bardzo rąk od pieprzu i co chwilę tutaj mnie wierci właśnie. Trzeba robić coś takiego z tego, co mi wiadomo. Chyba nie ja mam. Deathmatch rozpocznie się? Co to jest deathmatch? To jest właśnie chyba to, że nas cofnie na środek. Ale słabo, bo ja już chciałem kończyć, no. Chciałem kończyć, więc mógłbym już zginąć. Moglibyście mnie zabić na przykład, czy coś. Ile tutaj jest ziomuś ode mnie? 40-50 metrów. Może on jest tam gdzieś na środku. Bardzo to jest możliwe, że jest gdzieś tam na środku. 20 metrów? What the fuck? O, gdzie on jest?
A, fuck, fuck. A, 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 a! Fuck, fuck, fuck. Ajajajajajaj. Ale dość mocno go pobiłem. No dobra, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Taki mieszany ze Skywars i Blitz Survival Games. Możecie mi powiedzieć, co wolicie, bo możemy zamienić przecież serie. Jeśli wolicie Blitz SG, no to czemu nie? Na pewno nie będzie i tego, i tego, bo za dużo. Poza tym jestem w to zbyt słaby, żebym grał w to aż tyle. Ja wiem, że jestem słaby, żeby nie było, bo ostatnio było, ale tu jest coś słaby w tym Skywars. Wiem, ale skoro wam się podoba i mi się całkiem podoba, no to czemu nie? No, tylko nie na dłuższą metę, no i nie więcej niż 20 minut w tygodniu. Tylko problem polega na tym, że już przekroczyłem, jest prawie 30, więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeszcze raz przypominam o wyrażeniu swojej opinii, czy chcecie Blitz Survival Games, czy Skywars i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!